Hej, dzień dobry, dzwonię w sprawie ogłoszenia. Czy nadal wynajmujesz mieszkanie? Tak, wynajmuję. Czy mogę przyjechać, żeby je zobaczyć? Oczywiście. Czy planujesz mieszkać sam? Tak, mieszkałbym sam. W porządku, wyślę ci adres SMS-em. Przyjedź około 5:00. Rozumiem. Do widzenia. Do widzenia. Szedłem na poszukiwania, a znalazłem złoto, co nazywam. Już od dłuższego czasu myślałem o tym, żeby wyprowadzić się od rodziców i przeglądałem różne opcje. Ale ceny mieszkań kompletnie mnie nie cieszyły. Rozumiałem, że przy moich dochodach mogę wynająć tylko jakieś zniszczone jednopokojowe mieszkanie na obrzeżach miasta lub mieszkanie w starym drewnianym domu. No albo ewentualnie pokój w akademiku. Szczerze mówiąc, żaden z tych wariantów nie wydawał mi się zachęcający, ale za niewielkie pieniądze, kto wie, może się uda. I tak oto wydaje się, że znalazłem taki wariant. Przeglądałem ogłoszenia i zobaczyłem jednopokojowe mieszkanie. Tak, remont na pewno nie jest najnowocześniejszy, ale jest cała technika, meble, a od przystanku jest 5 minut pieszo. Oprócz tego, niedaleko od rodziców, więc w porządku. Jak się umówiliśmy, spotkałem miłą kobietę około 40. Pokazała mi, gdzie co się znajduje, opowiedziała o infrastrukturze osiedla i zapytała, kiedy mogę się wprowadzić. Proszę powiedzieć, czy cena jest taka sama jak w ogłoszeniu? Tak, to prawda. A dlaczego jest tak tanio? Wiesz, bo remont nie jest najnowszy, dlatego taka cena. I sprzęt, meble stare, sami widzicie. Tylko wzruszyłem ramionami, bo to dziwne, że zniszczone mieszkania kosztują miesięcznie jak królewskie komnaty. Ale cóż, zobaczymy. A jak z sąsiadami? W porządku. Ludzie są przyzwoici, dlatego radzę nie hałasować po 22. Tylko jedno, zaczęła mówić, a głos zabrzmiał tak, w zamyśleniu, czy warto kontynuować. Co się dzieje, rozumiesz? Mówię, że w mieszkaniu naprzeciwko mieszka staruszka. Jest bardzo stara i czasami zachowuje się dziwnie. Nie bój się, jest niegroźna, tylko lepiej nie rozmawiać z nią zbyt często. Co się dzieje, gdy chcesz się wprowadzić? Im szybciej, tym lepiej. Super, wtedy możemy teraz podpisać umowę i zostawię ci klucze. Szybko przeczytałem umowę, następnie dałem Oksanie pieniądze za miesiąc do przodu, a potem wróciłem do domu po rzeczy. Rodzice zdziwili się, że wyjeżdżam tak szybko, ale generalnie nie mieli nic przeciwko temu i, jak mi się wydaje, byli wręcz zadowoleni. Tak, więc o 21 siedziałem w kuchni i piłem kawę. Prawie wszystkie rzeczy były już rozłożone po miejscach, więc zignorowałem wszystko i po prostu odpoczywałem. Wkrótce zapragnąłem zapalić papierosa.
Oksana pozwoliła mi palić w mieszkaniu, więc wyszedłem na balkon, zapaliłem zapalniczkę i zacząłem palić. Cichy dziedziniec znajdował się pod moimi oknami. Patrzyłem na niego z góry i cieszyłem się, że nie ma tam placu zabaw, więc nie będę musiał słuchać dziecięcych krzyków, wrzasków i biegani każdorazowo, gdy otwieram okno. Na naszym dziedzińcu stało kilka ławeczek, to wszystko. Na ławeczkach nikogo nie było, najwyraźniej wszyscy ukryli się w domach przed upałem. Od kilku dni panowały temperatury powyżej 30 stopni C. Dla naszej strefy klimatycznej to była rzadkość, ale mimo wszystko stosunkowo łatwo znosiłem ten skwar w przeciwieństwie do większości moich znajomych. Gdy rozmyślałem nad tym, że lipiec nie oszczędza nikogo, zobaczyłem, jak po dziedzińcu idzie babcia. O, zwyczajna babcia, ale była ubrana jak w 33 ciuchy, tak ludzie chodzą tylko zimą, a ona w lato tak się wystroiła. Mała na sobie jakieś nakrycie głowy, płaszcz i buty. Ta scena sprawiła, że poczułem się dziwnie, jakaś nienormalna staruszka. Zaraz, a co, jeśli to moja sąsiadka, o której mówiła właścicielka, albo jest ich tu pełno? Zbliżało się chore, ale chciało mi się czegoś smacznego. W lodówce miałem tylko majonez i paczkę pierogów. To zdecydowanie nie to, czego potrzebuję. Szybko się zebrałem i wyszedłem za próg. Gdy wszedłem na klatkę schodową, natychmiast wpadłem twarzą w twarz z jakąś babcią. To była ta sama staruszka, która spacerowała po dziedzińcu w zimowych ubraniach. Wygląda na to, że się nachodziła, a teraz wróciła do domu. A ja wyskoczyłem jej prosto na drogę. Oj, co tu robicie? Krzyknęła, strasząc babka, spojrzała na mnie, ale nic nie odpowiedziała. Kiedy wyszedłem na zewnątrz, trochę ochłonąłem. Nie rozumiałem, co mnie tak przestraszyło. Z całodobowego sklepu wróciłem do domu już bez przygód. Generalnie życie w wynajmowanej kawalerce mi się podobało. Byłem samodzielny, nikt mi nie mówił, jak mam żyć i co robić. Mogłem spać do południa, mogłem przez cały dzień siedzieć przy laptopie, mogłem zapraszać znajomych, kiedy tylko chciałem. Właścicielka mieszkania okazała się normalna, nie przychodziła bez mojego pozwolenia, a jeśli już przychodziła, to tylko w ważnej sprawie. Sąsiedzi także byli w porządku. Ta naprzeciwko wcześniej się jej obawiałem, a teraz nawet trochę mi jej żal. Nikt nie odwiedzał staruszki na dziedzińcu, ona z nikim nie rozmawiała, prowadziła ciche życie. Widać było, że jest zagubiona, ale czasami stała długo w klatce schodowej, po prostu stała i nic nie robiła. Interesowało mnie, czy ma dzieci. Jak już mówiłem, było mi jej trochę żal, więc za każdym razem, gdy szedłem po zakupy, brałem coś dla niej, mogła to być herbata, paczka ciastek lub mleko.
Zazwyczaj spotykałem ją na ulicy i dawałem jej te produkty. Ona zawsze dziękowała, chociaż w głębi duszy miałem ochotę zrobić dla niej coś więcej, ale sam nie byłem bogaty. Pewnego wieczora stałem przy kuchence i przygotowywałem kolację. Od monotonnych zajęć odwrócił mnie hałas w klatce schodowej. Wydawało mi się, że dochodzi z mojego piętra. Z ciekawością wyszedłem na korytarz i zajrzałem przez wizjer. To, co tam zobaczyłem, sprawiło, że lekko się przestraszyłem. Sąsiadka stała dokładnie naprzeciwko drzwi i wpatrywała się w nie. Przez chwilę nie mogłem przyzwyczaić się do jej dziwactw. Po wyjściu z szoku odwróciłem się i wróciłem do kuchni. Po zakończeniu gotowania znów chciałem zajrzeć przez wizjer. Zastanawiałem się, czy nadal tam stoi. Dziwne, że przez 20 minut się nie ruszyła. Może potrzebuje pomocy. Z tymi myślami otworzyłem drzwi i zapytałem. Dzień dobry, w czym mogę pomóc? Babciu. Ona spojrzała na mnie skruszonym wzrokiem i powiedziała: Wnuczku, pomóż babci. Telewizor mi się zepsuł, nie mam pieniędzy na fachowca, pensja przyjdzie, to zapłacę, ile mogę. Nie, nie trzeba, babciu. Daj, że... Przecież to nie jest kłopot, wszystko w porządku. Chodź, pokaż mi, co tam u ciebie. Kropka. Chodź, wnuczku. Kiedy przekroczyłem próg jej mieszkania, moje serce zakuło z żalu. Atmosfera była najbardziej ponura i smutna. Tak, rozumiem, że nie miała pieniędzy na remont, ale sam mieszkanie naprawdę nie wyglądało najlepiej. W niektórych miejscach tapeta się odkleiła, okna były brudne, firany w kuchni miały szary kolor, ale coś mówiło mi, że kiedyś były białe. Nie było tutaj żadnej przytulności, kwiatów w doniczkach, ręczników z kolorowymi wzorami, tych drobiazgów, które są prawie w każdym domu. Rozumiałem brak pieniędzy, ale mimo wszystko przeszliśmy do pokoju, a ona wskazała palcem na stary telewizor w drewnianej obudowie. Takiego sprzętu nie widziałem od 100 lat. Po pół godziny udało mi się naprawić telewizor, a sąsiadka długo mi dziękowała. Potem powiedziała: poczekaj chwilę, wrócę za moment, i poszła do kuchni. Po 5 minutach wróciła i podała mi 2 cukierki. Bardzo dziękuję. To ty dziękuję, pomogłeś mi. Kropka. Może twoje dzieci? Tak, mam syna Wanię i córkę, która odwiedza mnie raz w roku na urodziny, a poza tym nie dzwonią i nie piszą. W tym momencie po jej twarzy spłynęły łzy. Nie płacz, przyjdę do pani. Proszę tylko. Dziękuję ci, pomogłeś mi dzisiaj. Tylko nie potrzebuj niczego więcej.
Wracając do domu, od razu zadzwoniłem do rodziców. Jakoś czułem się źle po wizycie u sąsiadki. Czy ona zasługuje na takie traktowanie? Tak się wychowuje dzieci, one cię ignorują. Ale kiedy jej już nie będzie, szybko wezmą mieszkanie w swoje ręce. Pamiętaj, że mama ma mieszkanie. Bliżej wieczora moje samopoczucie się poprawiło. Kasia napisała, że przyjedzie do mnie jutro. Kasia to moja dziewczyna. Z powodu pewnych obowiązków musimy być na razie osobno. Ale na razie cieszę się z tego, co mam. Powiedziała, że może przyjechać jutro około południa i że muszę ją odebrać. Zgodziłem się i przez resztę dnia porządkowałem mieszkanie. Z jakiegoś powodu w swoim dniu wolnym obudziłem się o 7 rano, prawdopodobnie z powodu zbliżającego się spotkania. Trochę się denerwowałem, nie miałem co robić, więc nie mogłem zasnąć. Wziąłem prysznic, poszedłem do sklepu i zabrałem się za jakieś bzdury. W każdym razie jakoś skróciłem czas i w końcu doczekałem się telefonu. Poinformowała mnie, że mogę wychodzić, więc natychmiast się przygotowałem i wyszedłem za drzwi. Aby trochę orzeźwić oddech, rozwinąłem jedną cukierkę, którą dała mi ta babcia, i wrzuciłem ją sobie do ustęp. Dosłownie po sekundzie cukierka wypadła na asfalt, jakiż ona miała okropny smak. Ileż ona leżała. No i to było straszne. Mimo tej nieprzyjemności postanowiliśmy iść do mnie do domu, a potem planować dzisiejszy dzień. Po kilku godzinach staliśmy już na progu mieszkania, kiedy nagle poczułem nagłe osłabienie, przed oczami mi się trochę ściemniło, a nogi mi się ugięły. Usiadłem na kurtce i złapałem się za głowę. Hej, co się stało? Zapytała zaniepokojona Kasia. Nie wiem, jakoś mi słabo. Możesz wstać. Odpowiedziałem. Przeszedłem do pokoju i położyłem się na kanapie. W skrócie, przez ten dziwny przypadek i moje samopoczucie, całe weekendy poszły na marne. Z Kasią tak nigdzie nie poszliśmy. Przesiedzieliśmy cały czas w domu. Cóż, w sumie na tym dziękuję, że w pracy jeszcze nie byłem, mogłem pozwolić sobie na odpoczynek w domu przez tydzień lub dwa. Pierwsze 3 dni prawie nie wstawałem. Uratowała mnie dostawa zakupów do domu. Gdy poczułem się lepiej, powoli zaczynałem wychodzić na dwór. Pewnego dnia, siedząc na ławce w podwórku, spotkałem ciocię Tomę, tę samą sąsiadkę. Zauważając mnie, podeszła i zapytała: kochany, co się z tobą stało? Nie widzę cię, patrzę z domu. Zupełnie nie wychodzisz. Nie wiem, jakoś mi źle było. Leżałem przez 3 dni, a teraz się powoli rozglądam. Co ty? Krzyknęła staruszka. Jakoś złe ci się stało? O co to chodzi?
Spytała ciocia Toma, szybko odwracając się ode mnie. Zanim obróciła głowę na drugą stronę, zdążyłem zauważyć uśmieszek na jej twarzy. Chodź, wnuczku, do mnie na herbatę, nakarmię cię, bo widzę, smutno ci. Nie miałem ochoty iść do mojej sąsiadki absolutnie, ale z grzeczności nie odmówiłem. Posiedzę pół godziny, nie ma sprawy. Zresztą, nawet jej bliscy jej nie odwiedzają. Moim przybyciem jakoś się ożywiła i zaczęła nakrywać do stołu. Proszę, jedz. Z tymi słowami postawiła na stole talerz z makaronem. Na środku stołu stał kawałek żytniego chleba, a na kuchence zagotowywał się czajnik. Oto cały obiad: herbata bez cukru, chleb i puste makarony. Od tej sceny zrobiło mi się jakoś przykro. Ciociu Toumą, zamówię ci dostawę. Ojejku, niepotrzebne. Po co to? To musi być normalne, jedz chociaż. Staruszka spojrzała na mnie smutnym wzrokiem i powiedziała: Nie obrażaj mnie, starałam się gotować. Znowu było mi jej żal. Milcząc, jadłem tanie makarony, a ich smak był mdły, lepiący, zimny. Fu, jak to do końca zjeść? Nagle za oknem zrobiło się ciemno. Czyżby prognozy na dzisiaj zapowiadały opady? Od nagłej zmiany pogody poczułem zawroty głowy. Jedną ręką złapałem się za głowę, a drugą upuściłem widelczyk, który z zgrzytem upadł na podłogę. Ostrzegano mnie, że ta staruszka nie jest w porządku. Skóra wokół jej oczu wyraźnie przyciemniała, co pewnie było związane z oświetleniem. Jak smakuje? Zapytała chrapliwym głosem. Odpowiedziałem jednozdaniowo i nagle poczułem, że coś jest nie tak w moich ustach. Coś się poruszało. Bez zastanowienia wydłużyłem białą papkę prosto na podłogę. Z wilgotnej kulki wyszły ogromne białe larwy. Na miłość boską. Chyba te makarony leżały u niej od lat 90. A tymczasem staruszka zaczęła się śmiać. Patrzyłem na nią bez zrozumienia, a po kilku sekundach kątem oka zauważyłem ruch. Cały talerz był wypełniony obrzydliwymi białymi robakami i larwami, które się pełzały, nawzajem nakładając się na siebie. To natychmiast doprowadziło mnie do wymiotów. Najpierw dała mi cukierki, a teraz chciała mnie nakarmić robakami. Dobrze, że ja, ale jak mogłem nie zauważyć, że coś jest nie tak? Nie smakowało? Zapytała z wyraźną kpiną w głosie. A idź się wynieś. Dlaczego dzieci do ciebie nie przyjeżdżają? Odpowiedziałem. Wydawało się, że moje zdanie powinno ją urazić lub chociaż wywołać oburzenie. Nie, wciąż uśmiechała się. Dobra, muszę stąd spadać, a lepiej pójść do szpitala po takim posiłku. A podczas gdy szalona babcia śmiała się od serca, wyszedłem na korytarz, szybko włożyłem buty i odwróciłem głowę w jej stronę.
W tym czasie babcia wstała od stołu i szybkimi krokami podeszła do mnie. Nie wiem dlaczego, ale ogarnęło mnie przerażenie. W panice pobiegłem w korytarzu, rozglądając się za wyjściem, a jedyne, co przyszło mi do głowy, to schować się w jednym z pokoi mieszkania. Z całej siły otworzyłem drzwi, wskoczyłem do środka i szybko je zamknąłem. Na szczęście znajdował się tam rygiel, szybko go zablokowałem, a zaraz potem zaczęły się mocne uderzenia w drzwi. Nie wyjdziesz stąd, słyszysz? Nie wyjdziesz! Wrzeszczała po drugiej stronie. Próbowałem wymyślić, jak się stąd wydostać, ale wezwanie policji nie wchodziło w grę, za długo by czekali. Bałem się wychodzić do tej babi, nie wiadomo, co ma w głowie, nie sądzę, że osoba o takim głosie w ogóle jest człowiekiem. Drzwi drżały, a ja myślałem, że to moje ostatnie chwile. Spojrzałem po pokoju, ale zorientowałem się, że nie mam czym zablokować przejścia. Przeklęty, co mam robić? Czy jedynym wyjściem było wyskoczenie przez okno? Przecież to piąte piętro. Zaraz, co to jest? Na początku nie zauważyłem, co jest nie tak w tym pokoju, nie było tam mebli, ale to nie to mnie niepokoiło. Ściany były pokryte czymś, co przypominało ikonę. A właściwie wcale nie były to ikony. Były to zniekształcone oblicza z pokrzywionymi twarzami, a straszne gęby były namalowane na każdym obrazie. Nad ich głowami były przedstawione krzyże, ale tylko odwrócone. Nie zdziwiłbym się, gdyby to babcia sama je malowała. W mgnieniu oka, będąc w szoku, usłyszałem trzask drewnianego pudełka. Co to jest? Krzyknąłem. To było to. Z babci nie zostało ani śladu, jej usta były krwawiące, zęby nieproporcjonalnie długie i wykrzywione, a oczy czarne jak smoła. I to ostatnie, co pamiętam. Ostry zapach amoniaku sprawił, że otworzyłem oczy. Jasne światło raziło mnie, więc zmrużyłem je i usłyszałem. Obudził się pan. Jak się pan czuje? Rozległ się głos tuż nade mną. Co się stało? Proszę nie robić gwałtownych ruchów. Wypadł pan z piątego piętra. Ma pan uszkodzenie kręgosłupa, oznajmiła pielęgniarka z karetki. Potem zabrano mnie do szpitala, gdzie poinformowano mnie, że mam kompresyjne złamanie kręgosłupa oraz liczne siniaki i stłuczenia. Nie mogłem w żaden sposób pojąć tego, co się działo, i przypisywałem wszystkie te wydarzenia lunatyzmowi, złemu snu, halucynacjom, tak, czemukolwiek, tylko nie pogoni, która zamieszkiwała w sąsiednim mieszkaniu. Tego samego dnia odwiedzili mnie rodzice, a następnego ranka przyszła Oksana. Spodziewałem się jej wizyty, myślałem o czymś innym, nie myśląc o umowie.
Wstrzymałem się, dopóki nie zobaczyłem Oksany. Była mocno osłabiona i nawet nie podniosła na mnie wzroku. Jej winny wygląd trochę mnie zaniepokoił, więc jako pierwszy odezwałem się. Dzień dobry. Spojrzała na mnie smutno i żałośnie powiedziała. Przepraszam, nie powinnam chyba była wynajmować tego pieprzonego mieszkania. Co się stało? Zapytałem z niepokojem, widząc, jak wyciera oczy dłońmi. Chciała coś powiedzieć, ale za każdym razem jej głos zdradliwie drżał. Czekałem cierpliwie, wpatrując się w nią i nic nie mówiąc. Po kilku minutach Oksanie udało się wziąć w garść. Patrząc przez okno, w końcu zaczęła mówić. Myślę, że masz prawo to wiedzieć. Kupiłam to mieszkanie dla siebie 5 lat temu. Cena była znacznie niższa niż średnia na rynku, bo ostrzegano mnie, że to mieszkanie nie jest takie, jak się wydaje, ale nie słuchałam. Wszystko zaczęło się już w pierwszych dniach mojego przeprowadzki do tego domu. Babcia z mieszkania naprzeciwko ciągle stała na naszej klatce schodowej, co przerażało mnie na maksa. Na początku myślałam, że po prostu nie ma pojęcia, co robi, ale po pewnym incydencie zrozumiałam, że jest gorzej, niż się wydawało. Ta sąsiadka wciągnęła mnie kiedyś do siebie, mówiąc, że czuje się źle i nie wie, czy doczeka się lekarzy. Zgodziłam się, dobra dusza, i weszłam do mieszkania. Kazała mi iść do pokoju, a kiedy znalazłam się w jej sypialni, nagle zgasło światło. Już chciałam wyjść i sprawdzić, czy nie wybiły się bezpieczniki, ale nagle poczułam zimne palce na szyi. Zaczęło mi brakować powietrza. Próbowałam krzyczeć, ale z ust wydobył się tylko chrapliwy dźwięk. Nie wiem, jak udało mi się wyrwać. Biegłam po omacku po mieszkaniu, napotkałam czołem drzwi wejściowe, ale były zamknięte. Znowu i znowu ciągnęłam za klamkę, ale to nic nie dało. Oczywiście wołałam o pomoc, a sąsiad przybiegł. W momencie, gdy odpowiedział, poczułam palącą, nie do zniesienia ból w nodze. Broniłam się, ale nic nie mogłam z tym zrobić, bo w ciemności nie mogłam się zorientować, gdzie jestem. Ból pojawiał się w różnych miejscach, a z czasem zaczęłam słabnąć, aż całkowicie straciłam przytomność. Później okazało się, że sąsiad wezwał policję, a kiedy otworzyli drzwi, trzeba było wzywać pogotowie. Ten diabelski stwór zadał mi kilka ciosów nożem. Wtedy miałam transfuzję krwi, a ją umieszczono na oddziale psychiatrycznym. Nie pamiętam, ile dokładnie tam leżała. Potem się wyprowadziłam, a mieszkanie stało puste przez kilka lat. Około rok temu myślałam o jego sprzedaży, ale ta sąsiadka, jakby czuła, za każdym razem, gdy przychodziłam z kupującymi, urządzała koncerty, coś jak teatr jednego aktora. Wtedy porzuciłam ten pomysł i postanowiłam wynająć. Ty byłeś pierwszym, który odpowiedział, Nie myślałam, że coś ci się stanie, bo w końcu jesteś facetem, który w razie czego mógłby się obronić. Jak to się stało, Oksana? Chodzi o to, że ona nie jest do końca człowiekiem, odparłam od razu. O czym ty mówisz? Zapytała właścicielka, zdziwiona. Opowiedziałam jej wszystko, co mi się przydarzyło i dlaczego tutaj jestem. Uważnie mnie wysłuchała, a potem szybko się ze mną pożegnała, obiecując wrócić następnego dnia. Jednak następnego dnia i dzień później nikogo nie zobaczyłam. Zamiast tego zadzwonili rodzice i powiedzieli, że zabrali wszystkie moje rzeczy. A na mojej karcie pojawiła się duża suma pieniędzy od Oksany. Przepraszam, nie będziesz już musiał wchodzić do tego mieszkania, brzmiała wiadomość wysłana razem z przelewem.